No może i to, w sumie.
Tak, Kubencja, Kubencja po cichu, a ja na pełnej.
Trzeba jakieś auto schować. Schowajmy auto. Auto by trzeba schować, według mnie.
Dobra, ale najpierw sprawdźmy, czy nikogo nie ma. No, spoza compoundu. Tutaj.
Tak, gdzieś, gdzieś tutaj, no.
Widziałem ruch na czerwonym, w lewo leciał.
Tak, samochód.
Mam dwadzieścia cztery do wzięcia.
Co, Jeep? Obstrzelany.
Chujki chyba chętne do bitki, co?
Tak.
Tam się toczy. Pusty już.
No chyba skracać.
Gdzieś od tamtej strony skraca do was.
Dwóch leży.
No.
Mniej więcej tam.
Jestem, miałem telefon, widzę, że tu na akcję jakąś wjechaliśmy.
Już się podnoszą. Ostrzelajcie dym. O! Położyłem. Ja. W dymie. Asystence.
Tam jest drop.
Następna ekipa wjechała, widzicie?
Jo!
Jeszcze strzelają z N W.
Gorąco tu.
No. O kurwa.
Gdzie leżysz?
Gdzieś na...
A trapa drugi raz leży.
Ale tutaj był na widoku, nie? Także uważaj. Uważajcie przed bombardowaniem.
Walcie w samochód na zielonym, żeby wybuchł.
Jak dasz mi
Tył gdzieś wybiegł.
dziewiątki, to mogę napierdalać. Muszę znaleźć.
A, górą leci, spierdala.
Podjeżdża jeszcze jeden od tyłu, od tyłu.
Do dropa. Przy dropie jest.
Jeszcze jedno auto podjeżdża od tyłu.
Tak.
O, ale tam coś eksplodowało. A. Nie było, kurwa, strzał.
Jeszcze jedno auto, nie? Tam przy tropie już wyjaśnieni?
Nie. Wracają. Dost chlapu. Ale nie wiem, czy nie wysadził kolegów.
O kurwa.
Jest koleś przy odropie.
Co za nade tutaj? Nejdy obrzucają nas.
Mhm.
A skąd?
Ja, już na kampandzie są przy mnie.
Skąd?
Widzę. Lecę do ciebie.
Tutaj mam ekipę.
Uwaga, najdzik tutaj.
Jestem pod tobą, Kuba, żebyś mnie przypadkiem nie wysadził. A, to kurwa, ty czołgał się chujec.
Ale się tu dzieje.
Nie widzisz?
Tu gdzieś. Na górze jest.
Ci z kompandu jeszcze tutaj są?
Nie, w kampandzie nie. To był jeden gościu, galusieńki był.
Okej.
Nate.
Co za smoke?
No tutaj kolesie byli na zielonym.
Mm. Widział ktoś dziewiątkę z was?
Ja ci rzucę dziewiątkę. Chodź.
Mm, dobra, biegnę do ciebie.
Już wylatam, wyskakuję.
Do góry bieg.
Dobra, wyskoczyłem.
Tomek tutaj jest. trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto dwadzieścia sztuk.
Proszę.
Dobra, biegnę tam. Kroki. Północ.
Ja tu zasmokowali.
Lol, trzeci raz. Ciasno.
Chodź.
Pomocy.
Doczołgasz się tu?
Nie. Smoke.
Nie mam, kurwa, muszę się łatać.
Auga ma i mnie po, z całą kamizelę mi zażarł.
Zdążysz.
Ładnie ubity.
Ekstra. W ostatniej chwili.
Ale...
Idę podnosić Daniela.
<laughs> Ale
Jo, leć.
Tym, tym augiem mi kamizelę zażarł na momencie, ty.
Nogi takie są. Kurwa, ale akcja.
Nie macie.